Nie no, bardzo mi się on podoba, słuchajcie, jak go kupuję. Kod twórcy hikomikos podłoga kropka p l. Oczywiście wpisany. Nice. Dwa przedmioty. Zawsze kupujcie z kodem twórcy hikomikos podłoga kropka p l. Tutaj na dole pod przyciskiem się pojawia wam możliwość. Ja właśnie wydałem kolejne fałdolce. W rogu wam się też pojawia wesprzyj twórcę hikomikos podłoga kropka p l. To tak dla przypomnienia. Potem klikacie potwierdź i sprawa załatwiona. Nice. Kupiłem tego skina. Ha, ha, ha. Patrzcie, zatańczyłbym coś, ale no mam same takie copyright strike'owe. Chyba to nie jest copyright strike'owe. To też jest, dobra, nieważne. <laughs> Dobra, koniec, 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 koniec tańcy. Hiko zapomniał, jakie są skiny tutaj. Dobra, jak ktoś chce ze mną pograć w Fortnite'a, to zapraszam na wieczorne live streamy. E, głównie gramy w Pokemon Go, ale też Fortnite po Pokemon Go zazwyczaj jest.